Cześć, odcinek jest stworzony ze streama. Jeśli jesteś ciekawy, co tam się w ogóle dzieje oraz chcesz być częścią tych pięknych akcji, wbijaj na pierwszy link w opisie. Streamujemy co weekend, miłego oglądania. Dobra, słuchajcie, ja mam pytania, bo tak jak mówiłem przed chwilą, nie speedrunowałem ani razu poza kamerą, uczyłem się tylko robić portal, <laughs> zabić golema się nauczyłem. Co jeszcze zrobiłem? Nie wiem, więc generalnie jestem totalnie świeży w speedrunach, dlatego potrzebuję od was paru rad. <laughs> Znam typa, co się miesiąc uczył i nic nie ogarnął, to pewnie ja. <laughs> Nie oszukuj jak Dream, spoko. I domek zbudować, to wiem, trzeba domek zbudować, to wiem, o co chodzi akurat. <laughs> Ale to zlamcze, ja pierdzielę. Dobra. Ja nie mogę, stresuje mnie to. Start i lecimy, nie? Dobra, liczy się już. <laughs> Skakać nawet nie umiem teraz. <laughs> Ja pierdzielę, to będzie najgorszy speedrun, jaki oglądacie. <laughs> Ja nigdy przecież smoka nie pokonałem w survivalu, to co ja chcę speedrunować Minecrafta? <laughs> Ja pierdzielę, dobra, lecimy. Krowa, widziałem krowę, ale chyba nam nie jest potrzebna. Patrzcie, jaki pro player. Ej, pustynia, dobra, pustynia chyba się dobrze zapowiada, ale jeżeli byłaby wioska na pustyni, to chyba trzeba drewno zebrać. Dobry początek? No proste, że tak. Patrz, ile krów wokoło jest i owiec. <laughs> To się liczy. Ale musimy najpierw domek zbudować na speedrunie, bo bez tego to nie ma opcji. Restartuj, reset, XD, reset. Chyba reset, nie? Bo to już za daleko. O! PogChamp! Dobra, robię rekord świata. Start, lecimy, lecimy, odpaliło się. Dobra, Poggers. Patrzcie, jakie fajne villagery. Na pewno będą szczęśliwe, 100%. Zapalniczka, dobra, zapalniczka. Robimy teraz kill off. Szybko. Jak się robi kill off, co? <laughs> Dobra, patrzcie, łatwo. Kopać się w ziemię? To będzie nubowe, co? Bo tu nie ma w budynkach, dobra, chyba muszę się kopać w ziemię w takim razie. W kopsie, dobra, dobra, dobra. No właśnie kminiłem, czy w domkach jest cobblestone, czy nie. I kopię teraz 3, potem wracam do craftingu. Chociaż nie wiem, co będzie szybsze, ale chyba tak będzie szybko, dobra. Tak, tak, dobra, poggers. Teraz kopię sobie jeszcze na tak, na motykę, to są 2, teraz siekiera 3, łopata 1. Bez miecza, nie? Chyba bez miecza. Cyk, cyk, cyk. Proste, że tak, widzowie. Rekord świata. Patrzcie teraz. <laughs> Ale pog. Chodź tu, stary. Klepiemy się. <laughs> Jezu, nie umiem skakać nawet. Ale noob, co? Ale drewno. Ale łatwo. Proste, że tak. Ile żelaza? 5! Starczy na tarczę i zapalniczkę. Dobra, ale kozak. Dobra, czekajcie. Drewna więcej chyba musimy mieć. Zapalniczka, wiadro, tarcza. Dobrze, starczy, ale pogres totalny. Dobra, jest wiadro, jest tarcza. Jedzenie teraz, dobra, teraz jedzenie. Ty, chyba dobry start. Pierwszy ten speedrun w życiu robię. Dobra, jest gituwa. Proste, że tak. Ręce się trzęsą, stary, cały się trzęsę. Jestem tak zestresowany. <laughs> Teraz najgorsze, bo jestem takim nieogarem życiowym, że nie będę wiedział, gdzie brałem łóżko, a gdzie nie brałem. Siema. Ej, stary, nie utrudniaj mi gry. Stary. Dobra, tu nie ma łóżka. O, pogers. Kurde, proste, że tak. Jedzenie. Kurde, żeby ta lawa, chyba na pustynię pójdziemy. Jest pustynia, kozak. O, ale mi się dobry start trafił. Ja wam chyba seeda podam może. Czy tu byłem?
O kurde, ale pog! Ale się stresuję, ty. Bo ja teraz mam spotęgowany stres, bo nie chcę tego zepsuć, bo jest dobry start. A weźmy to jeszcze, nie? Bo co, arbuz? Stary, nie pytaj mnie. <laughs> Kurde, 6 minut, zmarnowałem strasznie dużo biegając w kółko. No, tak myślałem, że tak będzie. <laughs> Tak myślałem. Dobra, jeszcze zrobimy sobie szybko tą zapalarę. Dobra, kozak. I on się zrobi, czy się nie zrobi? Czekajcie, bo on mi ucieknie. Zrobi się, czy nie? Nie, stary, nie uciekaj, nie! Dobra, zrobił się, czy nie? Kurde, jestem nubem. Ja pierdzielę, no. Dawaj tego, dawaj tego. Proste, czy... Nie, walnąłem go. Oh, trudno, zrobię to bez strzału jakoś, nie wiem. O, jest piramida! Ale on spawna, nie? Czy tam się coś świeci? Czy to jest druga wioska? Mogę wziąć ten stół. Dobra, walić to. Ja nie mogę, dobra, lecimy, lecimy. Dobra. Dobra. Piasek mogłem wziąć w sumie. Kurde. Proszki nie, złoto potrzebne. Chyba tyle, diaksy. Kurde, co z diaksów zrobić, widzowie? Powiedzcie mi. Nie wiem, co zrobić z diaksów. Dobra, mogłem wziąć. To mi chyba niepotrzebne, nie? Dobra, weźmy sobie jeszcze tego. Kill off, kill off, TNT bierz, dobra, wziąłem. O, hop mi spadł. Nie rób, nie obrazu tych butów, świnki Pepy w netherach nie są aż takie złe. Nie no, chyba muszę zrobić, bo jestem, wiesz. <laughs> Fuck, gdzie tu jest wyjście? Dobra, góra. Może się prześpię, co? Chyba +1. Chyba +1, ale mamy dużo łóżek w takim razie. Jedź na koniu, bo siodło. W sumie weźmy to, no. Będzie szybciej wtedy portal znaleźć chyba. O fuck. Dobra. O fuck! Nie, nie chcę zginąć, proszę, nie! Co mam zrobić? <laughs> Może sobie pójdzie. Dziękuję wam za tego streama, było fajnie. Wcale nie zmarnowałem szansy życia. Dobra, robimy jeszcze raz. Ja pierdzielę, dobra. Serio, teraz nawet jak zginę, to chyba, że nie znajdziemy wioski w ogóle, ale teraz nawet jak zginę, to po prostu będę kontynuował, bo mogłem ten pierwszy kontynuować, jak Ania napisała, faktycznie. Nie mam ani jednego swojego czasu, więc jakby nawet ze śmiercią byłby dobry. <laughs> Tylko jakby, okej, jest drewno, idealnie. Trochę daleko ta wioska była, więc już mam zrąbany start, ale dobra, mówię, zróbmy ten rekord tak już naprawdę jakby na spokojnie, no, żeby jakikolwiek mieć. Dobra, łóżka, dobra, tutaj, tutaj, weźmy sobie jeszcze to, dobra, kozak. Jakby okej, w praktyce zawsze tak wychodzi, bo wiecie, niby wiecie wszystko co robić, ale w praktyce to faktycznie jest całkowicie co innego, dlatego po prostu, o kurde, woda.
Idź. Dlatego, kurde, czasem to właśnie nie wychodzi, nie? Dobra, tu mieliśmy gdzieś ten, boki, boki, boki tego. Dream miałby już portal do tego, do Netheru. Znaczy do Endu. Nie, do Netheru. Ta, Dream cheatował. <laughs> Teraz każdy Dream cheatował, Dream cheatował. Kurde, za mało drewna mam? Na co ja to przepitoliłem? Aha, na blokowanie wody! <laughs> Ja pierdzielę, dobra. Jak tam pokrzapuję Dreama? Ta, jest dobry. Nawet załóżmy, jak oszukał czy coś, chociaż nie wiem, ale wiecie, nawet załóżmy, że oszukał, to po prostu to i tak jest prosem minecraftowym, tego nie można mu odebrać, więc jakby nawet jeżeli tam gdzieś tam nie fair pograł, no to teraz na szybko jeszcze zabijemy sobie tego golema. Dobra, weźmy sobie to w sumie. Gdzieś tu bardziej na płaskim chciałbym. Ech. O, lawa pulka, faktycznie, tak? To jest portal? O, ale seed mam dobry. Wszystkie seedy są chyba takie szczęśliwe w takim razie. Czwarty raz od nowa i nie przyszedłem nawet do Netheru. <laughs> Ten dziad tam stoi, nie? Wziął mnie, porobił na dwa hity. Perły skąd? No z trade'u, nie? Pamiętam. <laughs> On dostaje hita, ja się idę skitrać. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, hops. Hops. <laughs> Hops. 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 Dobra, jestem nubem. Skakać nie umiem w timing. Ja pierdzielę. <laughs> A pierwszym razem poszło mi chyba najlepiej, serio. Tylko że ja się nie uczyłem robić tych portali. W sensie uczyłem się lawapulki, a tych portali to nie wiem, jak stawiać sobie. O, toniczka. Do jedzenia też nic nie mam. Sprawdźmy jeszcze skrzynkę. O, okej, to się super przyda. To się super przyda. O, zapalara. Ło, <laughs> ale kozak, mam ten nawet. Tylko czekajcie, czy ten obsydian jest liczony jako blok? Chyba tak. Nie, chyba nie. Kurczę, to nie zrobię tego, nie? Chyba tego nie zrobię w takim razie. Dobra, idziemy po drewno jeszcze. Ale nubiaste podejście, straszne podejście. To jest już lipa, to już jest spalony speedrun, totalnie. Dzięki, Remek. Dziękuję bardzo. Lethal robi miał miał, to jak będą punkty będę sobie miauczał, także jeszcze towarzystwo muszę Twitcha wbić. Nie, no dobrze mi się na tym Twitchu streamuje. 30 osób was jest. Ogers totalny. 20 chleba. Nie, no to wystarczy chyba. Dobra, i teraz okej, teraz wiem, jak to robić. Teraz się robi tak, robi się tak, potem to się wykopuje, to się <laughs> wykopuje, okej. Teraz się stawia coś takiego, tylko mam nadzieję, że to nie zacznie płonąć generalnie. Nie tak, nie tak. Dobra, teraz się robi tutaj dwa bloki i ten się przydałoby skopać. Ten by się przydało skopać. Ja mam taką pamięciówę w tym. Jezu, wszystko płonie. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. Od nowa, od nowa, od nowa. Co to jest w ogóle? Co...
Bo i tak już wszystko zalałem. O dobra, czekajcie. Strasznie jestem niezdecydowany, wiem. Ale dobra, możemy zrobić tak po prostu, że ją zabierzemy. <laughs> 400 IQ. I czy tu będzie? Okej, jest. Racja jest. Lecimy dalej w takim razie. Niech będzie. Dzięki, że powiedzieliście, że jest lawa, bo już chciałem od nowa robić. Dobra. Halo, lawa. O! Dobra. Teraz najgorsza część, nie? <laughs> Ależ skill. Ach. <laughs> Czyli teraz szukamy... Łatwo. O Jezu, bije mnie. Ja pierdzielę, dobra. Chyba nie jest źle. Chyba nie jest źle. Tarczę zrób, a mam w ogóle materiały? Mam. O, dobra. Ktoś pisał o tarczy, ale nie wiedziałem, że mnie stać. Biegnij! Biegnij, Lethal. <laughs> To się kameruje. To jest na czas. Dzięki, Turbo Kangur. Dzięki. Będziesz mógł teraz śledzić moją porażkę. <laughs> O, to są ziomy, to są ziomy. Mogę z nimi handlować, nie? Ale nie mam złota? Proste, że nie mam. Złoto tam jest gdzieś, ale będą mnie bić wtedy, nie? Tam jest złoto. Oglądałem poradnik od Tijimiego i wiem, że będą mnie bić. Dobra, nakopmy jeszcze to. Dobra, wiecie co? Chyba koniec. Dziękuję wam za oglądanie. <laughs> Nie no, koniec speedruna, ale jeszcze streamujemy dalej. Reset, nie, nie, koniec, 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 koniec. Ale słuchajcie, nie wiecie, jak dużo się dowiedziałem, kurde, o Minecrafcie przez tą godzinę, no powiedzmy.